Na pewno wynik jest negatywny i nie możemy się z tego powodu cieszyć. Wręcz przeciwnie, musimy wyciągnąć wnioski, bo tak robią sportowcy i tak robi drużyna i my tak zrobimy, żeby odwrócić ten wynik, który na samym końcu jest, czyli to, że przegrywamy któryś mecz i z boiska, mimo tego, że czujemy, że w jakiś sposób dominujemy nad zespołem drużyny przeciwnej, to tak naprawdę nie ma żadnego efektu końcowego i przegrywamy kolejny mecz. Tak, zgadza się, debiutowałem tam w seniorskiej piłce jako szesnastolatek. Sentyment zawsze zostanie do tego herbu, do tego zespołu. Trenerzy, którzy obecnie są pierwszym trenerem i drugim, to są trenerzy, którzy trenowali mnie w grupach młodzieżowych i potem wyciągnęli do pierwszego zespołu. Także sentyment jest. Większość chłopaków już odeszła z Resovii, z którymi ja miałem przyjemność występować i dzielić szatnię, ale kilku zostało, także mogłem się z nimi zobaczyć, porywalizować i niestety przegraliśmy, ale jestem przekonany, że następnym razem wygramy. No tak, tak jak wspomniałeś, mamy to posiadanie piłki, ale nic z tego nie wynika. Ja też jako zawodnik ofensywny jestem świadomy tego, że potrafię stworzyć przewagę, ale nie ma tej kropki nad i i brakuje jej teraz w ostatnich meczach. I nie ma tych konkretów, tak jak też wspomniałeś. Jestem tego świadomy. Ja jako zawodnik, my jako drużyna i wiem ja i reszta chłopaków, którzy odpowiadają za tą ofensywę, że trzeba na to zwrócić uwagę i po prostu zacząć to trenować i podejmować te decyzje.